Cześć, witajcie w kolejnej epickiej bitwie. Dziś wystąpi Kivayakotako, który dla widzów, którzy oglądają kanał od dłuższego czasu, pewnie się skojarzy. Wystąpił już chyba nawet w dwóch bitwach na kanale. Dziś wystąpi w TDK-u francuskim AMX AC48, 8 tier. Jak na razie Kiwa troszkę przysnął, ale już jest, przyspieszył i od razu ruszył w stronę kapa. To jest bitwa spotkaniowa. Składy i losowanie dosyć wyrównane. Także tutaj zdecydowanie będzie decydował skill. Kiwa wybrał sobie na razie środek mapy i sprawdzenie przejazdu lub też być może zaświecenie kogoś, kto będzie sobie robił skróty w drodze na kapa. Pierwszy strzał w ciemno, w krzak, w którym często stoją przeciwnicy. Ciekawe zagranie. Zawsze taki strzał może przynieść jakiś rezultat. Szczególnie, że gdy nie ma ciekawszego nic do roboty, to zawsze można spróbować po bitwie, można sobie sprawdzić, czy to przyniosło rezultaty. I tak naprawdę można się przekonać, czy takie blind shoty przynoszą jakieś efekty. Kiwa wybiera się w stronę kapa dosyć agresywnie w pierwszej linii. Nie zamierza tutaj kampić. Pancerz tego TDK przy tym losowaniu jest całkiem fajny. I widzimy pierwszy frag, zaskoczony Hellcat. Sporo wrogów w okolicach kapa. Także tutaj Kiwa się w ogóle nie patyczkuje. Prowadzi natarcie TDK-iem w pierwszej linii. Wystaje kawałek Hellcata. Warto było spróbować, aczkolwiek szanse były na udany strzał niewielkie. Widzimy, że sporo jest tutaj wrogów na kapie. Także trzeba coś z tym zrobić. Zaskoczony T29. Dostał w bok wieży. Baza cały czas kapowana. 2 do 3. Tutaj został wykończony czołg, który stał obok naszego bohatera. Kiwa znowu zadał obrażenia. 2 do 4. Baza kapowana.
Przeciwnicy się zdingowali, teraz blow up na Susto, dwa fragi. Baza kapowana przez dwa czołgi, już przez trzy. Kolejny bardzo udany strzał z podpałą w sporta. T-29 się nie przebił ze złota. Strzał po włazie, trzeci wykończony wróg w dobrym, agresywnym stylu. Jest sport, który nie zwraca uwagi. Czwarty wróg, także błyskawicznie tutaj Kiwa pozamiatał, a mimo to jest 6 do 8. Kolejny wróg, Fałka, druga strona jeszcze się trzyma, ale nie wiadomo, co z tego wyniknie. Tutaj wrogowie zupełnie ignorują naszego bohatera, co kończy się dla nich, tak jak widać, już 5 fragów. Kolejny śmiałek, Stewart, wyjeżdża pod lufę. Kolejny wykończony. No błyskawiczny Top Gun, naprawdę. Zrobiony w pierwszej linii TD-kiem. Chyba w minutę lub dwie zrobiony Top Gun. Siódmy frag, bez tutaj owijania w bawełnę. Kiwa zamiata tą flankę. 11 do 9. Wszystko wygląda nieźle. Mamy tutaj T28, Hellcata. Jak widzimy. Oj, teraz strzał nie za dobry, ponieważ poszło w jarzmo, ale kolejne dingi. Sporo już tego przyjął Kiwa jako tako. Wjeżdża na niego Hellcat. Bardzo, bardzo zła decyzja, naprawdę kompletnie bezsensowna. Kiwa zdobywa ósmego swojego fraga. Wszystko to w obrębie kapa. 12 do 10. Teraz jest oflankowany T28, także widzimy dosyć fajną, ciekawą grę TD-kiem, zupełnie inną niż oglądaliśmy do tej pory, czyli pierwsza linia, całkowite przejęcie kontroli, natarcie, zero kampienia. Myślę, że bitwa może się podobać. Styl, który prezentuje Kiwa, jest efektowny i efektywny, a mimo to jest 12 do 13. Tutaj no praktycznie wszystko robi w pojedynkę, a jeszcze drużyna przegrywa. Teraz strzał w policzek T28 udany, już jest na liczniku 4600, także naprawdę ładny wynik już jest do tej pory. A jeszcze bitwa się nie skończyła, jak widzimy po przeciwnej stronie właśnie zginął Sport i teraz Kiwa został sam na trzech wrogów, dwie ósemki, jedną siódemkę. Tutaj powinien sobie za chwilę poradzić z tym T28. Sporo naprawdę już oddingował tych strzałów.
Przeciwnicy albo nie wiedzą, gdzie strzelać, albo po prostu mają pecha. Kolejny agresywny wyjazd, 9. kill i zostało dwóch wrogów. Kiwa został już na oparach, także na jeden strzał od każdego z tych czołgów, o ile nie ma jakichś tam stokowych lufek. I teraz kolejne bardzo dobre zachowanie, ponieważ Kiwa wie, że nie skapowałby bezpiecznie bazy przez ten czas i wrogowie po prostu zdążyliby wrócić, a wtedy sytuacja byłaby dużo gorsza, a tak Kiwa po prostu przygotuje na nich zasadzkę i to będzie dużo lepsze rozwiązanie. Jest 8 minut, a dodatkowo jest szansa na medal pula, także też warto zaryzykować i podjąć decyzję o walce niż o kapowaniu bazy. I z trzeci, no niestety tutaj zniknął. Został Kiwa zaświecony. Próba strzału po włazie, ale nieudana. Szkoda, byłaby już sytuacja nieco lepsza, gdyby ten czołg udało się wykończyć. A tak jeszcze mamy tego Isa trzeciego i Isa do wykończenia. Widzimy, że jeden z tych czołgów jest na oparach, także nie jest źle. Ponad 5000 obrażeń. Szkoda byłoby ten mecz przegrać, ale jest taka możliwość. Jest, pojawia się Is. Zostało mu 56 HP. Także w tym momencie oba te Isy są na jednego strzała, ale Kiwa też jest na jednego strzała. Ale widzimy, że zdecydowanie prowadzi bardzo dobrą grę. Tych wrogów po prostu zaskakuje. Oni zazwyczaj, gdy dostają jakiś strzał, to nie są w stanie zareagować. Teraz Kiwa przełączył na złoto, żeby mieć pewność. Bardzo szybki strzał z przycelowania, znaczy bez przycelowania, tak żeby nie dać szansy tamtemu Isowi. Dlatego właśnie było załadowane to złoto, żeby nie celować w weak spota, tylko się przebić i został nam ostatni, ostatni wróg. W tym momencie już jest 10 killi, co jest naprawdę świetnym wynikiem na 8 tierze. To jest bardzo, bardzo rzadka sprawa. A oprócz tego widzimy, w jakim to było zrobione stylu. To było wszystko w pierwszej linii, żadnego kampienia. 5600 obrażeń. Przeciwnicy oczywiście co niektórzy wykazali się skrajną głupotą, aczkolwiek no co zrobić? No jeśli byliby ogarnięci, to nie daliby się wystrzelać jak kaczki i Kiwa nie miałby tych 10 fragów. Zawsze w tych komentarzach się pojawia, że ach, drużyna była czerwona. No tak, jeśli byłaby fioletowa, no to przecież nie ma opcji, żeby ktoś zdobył medal pula. Kiwa wykańcza Isa, ładnie zajechany tyłem 11 kili, medal pula, specjalista i stalowa ściana. Bardzo, bardzo ładna gra w pierwszej linii, bardzo agresywna.
Ponad 1840 pojedynczego expa, co też jest bardzo, bardzo ładnym wynikiem. 5600 uszkodzeń, 3300 potencjalnych. Bitwa naprawdę bardzo fajna do oglądania i komentowania. Pozdrawiam, cześć.